Cześć kochani, z tej strony Klaudia i tak, znowu w samochodzie, ale wykorzystuję ten czas, żeby był bardziej pożyteczny. <clears throat> Przepraszam, ale coś moje gardło nie, nie bardzo chce współpracować ostatnio. Od kilku dni mam taki kaszel, wiecie, jakieś takie rzeczy. Natomiast o czym ja dzisiaj sobie z wami porozmawiać chcę? Chcę sobie porozmawiać o odchudzaniu, ale w takim aspekcie, że e, niestety bardzo często jest tak, że my <clears throat> nigdy nie mamy dość. E, I chcę sobie porozmawiać o tym efekcie takim, że o, jeszcze kilogram i, i będzie okej. Jeszcze ki- pół kilo będzie okej. I nam nigdy nie jest mało. Jakby y, ja mam wrażenie, albo nawet nie wrażenie, tak to jest, tak to wygląda, że po prostu e, kiedy, e, kiedy zaczynamy się już odchudzać, kiedy e, trwamy w tym procesie, to teoretycznie mamy wagę, do której chcemy dążyć, ale bardzo często jak już osiągniemy ten cel, to znajdujemy sobie nowy, bo zawsze można szczuplej, bo jeszcze e, to mi się nie podoba, bo jeszcze tamto mi się nie podoba. E, I są takie rzeczy, które no, no to się po prostu nie kończy. To po prostu się jest niekończąca się opowieść, odchudzanie. I teraz ja nie, nie chcę mówić, wiecie, że odchudzanie jest złe, to nie, nie o to chodzi. E, ale ważne są powody, z jakich to robisz. Bo jeżeli to robisz tylko po to, żeby lepiej wyglądać, to uwierz mi, nigdy nie będziesz w pełni zadowolona i zawsze będziesz dążyć do tego, żeby wyglądać lepiej. I oczywiście nie ma nic złego w dbaniu o swój wygląd i, i w tym, żeby, że, że chcesz wyglądać dobrze, ale chcę przestrzec Was przed takim, taką pułapką, gdzie po prostu w pewnym momencie teoretycznie masz swoją wymarzoną sylwetkę, ale wciąż czegoś Ci brakuje. I, I o tym dużo osób mówi, dużo osób się na ten temat wypowiada, natomiast nie wiem, no dla mnie to jest strasznie, strasznie trudny temat pod tym względem, że ja bardzo chciałabym, żeby, żeby mnie to nie dopadło. A zdaję sobie sprawę, że to może być problem taki, że po prostu kiedy ktoś jest właśnie dłuższy czas większy, to może, może się wziąć w taki, w taki, w taki proces wejść, gdzie nigdy nie będzie wystarczająco. I, No nie jest to, nie jest to e, przyjemne, nie jest to wygodne, ponieważ twój mózg nigdy nie odpoczywa pod tym względem. E, I trzeba się bardzo mocno pilnować i pracować nad swoją, nad swoim myśleniem i dlaczego to robisz, żeby, żeby nie wpaść w tą, w tą otchłań ciągłego odchudzania się i ciągłego chudnięcia, bo, bo tak, bo jeszcze tu brakuje, tam brakuje. E, oczywiście dbanie o siebie, e, może ćwiczenia, to jest super, to, e, to jest ważne, natomiast mi e, głównie chodzi o to, że po prostu, e, że po prostu jest to, jest to takie, jest to trudne, bo e, podejrzewam, że same, same wiecie, jak to wygląda, kiedy, e, kiedy po prostu schudniecie, na przykład chciałyście schudnąć kilogram, no i schudłyście ten kilogram i sobie myślisz, a w sumie jeszcze kilogram. I to tak leci. Ja nie mówię, że wiecie, że tu chodzi dziesięć kilo, później dziesięć kilo. Nie, właśnie to są takie drobne kroczki, takie drobne kilogramy, które ciągle i ciągle i ciągle musisz, musisz gdzieś tam zrzucać. Nawet jak mamy wszyscy świadomość tego przecież, hello, to jest oczywista wiedza, że przecież nasze ciało w ciągu dnia potrafi się wahać kilogramowo. Ja już nie mówię u kobiet, jeżeli to jest okres menstruacyjny, gdzie zbiera się woda w organizmie, jest tego sporo. I to nawet trzy kilogramy spokojnie, jak nie więcej, ale tak bezpiecznie powiem, trzy kilogramy to spokojnie to się waha. I bardzo mocno zależy, kiedy się ważymy i czy się ważymy na czczo, czy nie. No i ja wam powiem tak, że to jest po prostu bardzo, bardzo łatwo się właśnie przez coś takiego, że zważysz się po na przykład całym dniu, po kolacji, pójdziesz, a stanę se na wagę, stajesz i patrzysz nagle kilogram więcej, albo dwa kilo więcej. Jeżeli jesteś na przykład przy okresie jeszcze, no to już w ogóle. Ale na przykład kilogram więcej i myślisz, nie, ja muszę to zrzucić, przecież tak nie może być. E, jak to? E, trzeba. Tylko nie pomyślisz o tym właśnie w tamtym momencie często, że to nie jest tak, że ty przytyłaś nagle ten kilogram, tylko ta waga się waha. I zrzucasz. I później kolejna sytuacja. Udało ci się, zważyłaś się, jest super. No i później kolejna taka sytuacja i my często robimy rzeczy właśnie, gdzie nie do końca myślimy nad tym, co robimy.
E, I to jest problematyczne, że my, że my się nie zastanawiamy, po prostu my się nie zastanawiamy, e, tak jak jest, tak, tak to bierzemy na klatę, e, i, i myślimy, że na pewno tak jest. I ja się na tym sama często ła-, złapałam, że, e, <clears throat> u mnie z tym ważeniem się też był właśnie taki problem, że ja też się nie, nie, nie myślałam, kiedy to robię i wiecie, byłam załamana, bo na przykład, e, udało mi się schudnąć, a później, e, patrzę, nie wiem, e, tydzień później, bo mam akurat okres i wiecie, i nie ma tego. I ja mówię, co się dzieje, e, w tydzień przytyłam z powrotem, o co chodzi? No właśnie. I sobie tak człowiek myśli o tym. I to jest ogólnie trudne. Jest po prostu trudne, ale właśnie chciałam z wami pogadać o tym takim procesie, gdzie no, ciągle nam mało, ciągle, e, ciągle się staramy, żeby cały czas myślimy o chudnięciu, e, i o takich rzeczach, e, więc nie wiem, to jest, e, do waszego rozsądu, jak to u was wygląda. E, czy, czy u was też tak to działa, czy wy się z tym utożsamiacie i czy wam się to zdarzyło. E, po prostu miejcie to z tyłu głowy, kochani, że, że tak się może dziać. Dobrze? Że, że to jest coś, co, co często się zdarza, e, i, i może się zdarzyć też, też po prostu tobie. E, I e, trzeba się pilnować po prostu. Trzeba się pilnować, bo nasz mózg nie zna słowa takiego stop. W sensie bardzo trudno jest powiedzieć sobie, okej, to jest koniec i jestem zdrowa, e, ważę odpowiednio, to buduje kondycję, jest okej. Chcę się rozwijać, ale nie chcę cały czas, wiecie, cały czas, cały czas chudnąć, bo po prostu takie funkcjonowanie w ciągłym odchudzaniu się jest bardzo niezdrowe. Jest bardzo niezdrowe, bardzo łatwo popaść w bardzo duże znowu kompleksy, w, w ciągłe oskarżanie się i w tą całą bajkę związaną z, z po prostu z odchudzaniem i z nienawiścią do siebie. Więc moi drodzy, to jest po prostu coś, co ja chciałam wam, o czym chciałam wam powiedzieć, bo myślę, że to jest ważne. Myślę, że to jest coś, nad czym powinniśmy się skupiać i myśleć i mieć to z tyłu głowy po prostu, że tak się dzieje. Bo po prostu jest to. Jest to i to się nie zmieni. I pamiętajcie, że mózg nie, nie zna słowa stop i naprawdę nie odpoczywa pod tym względem i nasze myśli mogą ciągle dążyć do tego, żeby być szczuplejszym. I tak jest też z innymi rzeczami. To nie jest też tak, że, że to jest tylko z odchudzaniem. Ale ja się tutaj akurat skupiam z odchudzaniem, no bo mamy taką tematykę na tym kanale. Ale ogólnie warto pamiętać, że właśnie często e, nigdy nam nie jest wystarczająco.
I często dążymy do tego, żeby mieć więcej. Z pieniędzmi też tak jest. Żeby mieć więcej, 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 albo czegoś mniej, albo więcej wiedzy, więcej umiejętności. I nie ma nic złego w tym, że cały czas się dokształcasz, ale miej to z tyłu głowy, że to też nie może kierować twoim życiem. Może tak. To nie może, nie może kontrolować twojego życia i tego, jak ty postrzegasz siebie, jak postrzegasz świat i jak definiujesz siebie. To jest bardzo ważne. I tak naprawdę bym powiedziała, że nawet najważniejsze, jeśli chodzi, chodzi o to po prostu. Więc kochani, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał ten film, jakie macie przemyślenia oczywiście, bo tego jestem zawsze bardzo ciekawa. I co, kochani, zapraszam na TikToka, na Instagrama, tam jestem standardowo. I moi drodzy, zaczął padać śnieg. Nie wiem, czy się cieszę jeszcze, powiem wam, dajcie znać, czy u was też sypie, ale u nas dzisiaj zaczęło sypać i no nie wiem, jest zero stopni, to od razu topnieje. Nie wiem, niech się zima już zdecyduje, albo jedno, albo drugie, nie? Więc, więc to jest moje, <laughs> moje marzenie, ale w Polsce to wiecie, jak to jest. I tak mieliśmy fajną zimę w grudniu, więc ja i tak nie narzekam, ale, ale niech się zima zdecyduje, czy wraca, czy już ustępuje wiośnie. No, ale dobra, kochani, do, do brzegu. Do zobaczenia jutro. Miejcie dobry dzień, po południu, popołudnie czy poranek, kiedykolwiek to oglądacie. No i do zobaczenia. Pa!